Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia. Dziękuję z całego serduszka za tyle wspaniałych subików. Naprawdę widzowie, dziękuję, jesteście wielcy. Mam 1000 subek. Jeju, jak się mega cieszę, widzowie. Realu to ja aż podskoczyłam z radości i krzyknęłam na cały okno, szerokość okna, że mam tyle wspaniałych osóbek. No i dajcie łapkę górę z dzwoneczkiem. No słuchajcie, dzisiaj będziemy kaktusem, tak, kaktusem. A dlaczego kaktusem? Bo tak. Aha. No to za chwilę zaczynamy. Widzowie, stała się okropna rzecz. A, dobra, nieważne. <laughs> Tylko powiedziałam widzowie i tu. Szybko, szybko, szybko. Musimy być kaktusem, musimy sprankować widzów. Dobra. Dobra, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Tu będzie idealna kryjówka, słuchajcie, żeby się przemienić w kaktusa. Napiszemy tu kaktus. Mamy głowę i ciało kaktusa. Aha, to też jest fajne. O matko, nawet tu mamy jakieś tego. Ściągniemy to. Mamy nawet maskę kaktusa. Dobra. Ej, to jest super, spoko sprawa. A da się, nie wiem, jakoś inaczej zrobić te ręce? One mi trochę tu przeszkadzają. O, dobra, mamy w ciele kaktusa. Takie ręce odwzorowane do ciała. Tu mamy green. A czy coś mamy greenowego? Mamy to. Dobra. Jeszcze się zmniejszymy. I będziemy mogli, widzowie, trollować osóbki, że jestem takim kaktusem. A wiecie, widzę tu rzadko kaktusy, żeby zobaczyć jakiegoś. A tym bardziej na desce. Dobra, widzę, po prostu staniemy, nie wiem, tutaj. O, tutaj jest fajne miejsce. I zobaczmy, ile osób się połapie, że to ja. Czekamy. Zobaczmy na czat. Natasza dołączyła. Oczywiście ja im tu trochę ułatwiłam, bo poszłam tutaj. A tak bym mogła być z tyłu. Tyłem odwrócona. O, dobra, w sumie okej. Dobra, zobaczmy, ile osóbek. No w sumie ja bym się nie połapała, że tu ktoś stoi z takiej odległości. Okej. Julia tu gra. Julia tu gra. Kurde, zdradziła mnie. <laughs> Ale nie wiem, gdzie dokładnie jestem.
Ok. Mhm. Dobra. Zobaczmy, czy ktoś tu jeszcze. Magia mafinek. Okej. Kurde, poruszyłam się. Szukamy Kuki Julii? <laughs> A tu mnie nie znajdą, słuchajcie. Oni nie wiedzą w ogóle, co ja nagrywam. Czajcie basem? Tu mnie na pewno nie znajdą. Tym bardziej, że jestem kaktusem i mogę kogoś okuć. Dobra, czekajcie. Tutaj bardziej się skryła. Dobra, fani mnie szukają na razie. <laughs> Czasem Natasza. Ale tu jej nie ma. Ale dziwni. Ale kto dziwni? Pewnie gdzieś tam jest, widzowie. Dobra. <clears throat> Odliczamy czas, kiedy Natasza może nas znaleźć. Dobra. O nie no. Kurde. Muszę resetować. Wiecie dlaczego? O, dobra, już nie ważne. Kurde. O nie, o nie, o nie. Proszę nie. Zdradziłam się sama sama. Ok. Kuki Julia. <laughs> Czy ona się domyśla? O! No nie no. Hej. <laughs> Hejka. XD. Wiem, że to ty. Ciekawe, czy Natasza nas znajdzie. Dobra. Na razie tu nie widać. Julia, o nie, no znalazła nas. Kurczę, ale fajną miałam miejscówę nawet. Tylko nie mogłam ruszać ekranem, kurczę, bo mi się zawiesił. Ona zauważyła, jak ja jadę pewnie. Dobra.
<laughs> Jeszcze raz dziękuję za 1000 subików. Jesteście naprawdę super. Dobra. Napiszę okuję was. XD. Okuję was. Ej, Julia. <laughs> One chyba podejrzewają, że... A jak mieć klawiaturę jak ty? Gram na telefonie. Dobra. Że coś ci tam pisze po angielsku. Nie wiem. Dobra, kochani. Więc teraz słuchajcie. <clears throat> Widzę na odcinkach, że ty masz inną klawiaturę. Ja też. XD. <laughs> Ja mam błyszczącą. O, zazdro. Zazdro. Dobra, kochani. Ją trochę nie kojarzyłam, tamtą muffin. Taką z kolorowymi pink purple. O, fioletowo, różową jeszcze ma. Robię skina. Oki. Ciekawe, jak kolejna kaktus fanka będzie. No dobra, ona ma pomysł na to, żeby się ubrać po prostu tak, o, ubranie mieć kaktusowe. Fajny pomysł, a ja jestem cała kaktusem. Kaktusiki piszemy. Ja mam jedną białą, a jedną z papugą. Oki. Ej, szczerze, ona widzowie wygląda lepiej niż ja. Zobaczcie, widzowie, ma jeszcze te giełki. No fajnie. Fajny w ogóle pomysłowy skin. Włosy też chyba trzeba by było zmienić. No nie wiem, ja akurat ich tu nie mam. W sensie w ogóle nie mam włosów. Ciekawy jest awatar bez włosów. A, bo ona tak się zmienia, okej. Dobra, kochani. Ona też się przemieniła na kaktuska i jesteśmy taką rodziną kaktusową. Zobaczcie. Ja mam akurat tak. Słuchajcie, a ona ma taką zamazaną minę, dzięki czemu to jest fajne. Dobra. Tak, z ukrycia najlepsze są skiny. Ja wcześniej myślałam... Ja wstaję wcześniej niż myślałaś.
To dobrze, że wstajesz wcześniej niż myślałam, bo przynajmniej jesteś na odcinkach rano. Bo tak z rana jest w sobotę. Jest ogólnie dziś 7:10. Wcześniej była 6 ileś. Idziemy robić dom? Idziemy robić dom? Kolega, kurde, dołączył. Okej. To chodź. Czekaj. I okrada. O nie. On ma... Co on ma? Nie lubię. Mhm. Czy ktoś widział kaktusa na desce i na hulajnodze? No chyba nikt. To on. Hej. Ty. <laughs> Hej, ty. Zniknął. Zniknął. Dobra, widzę. To było mega dziwne. Ty, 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 ty. A pewnie robi jakiś dom. Oki. Biorę na ręce. Idziemy. A, chyba ona chce mnie wziąć na ręce. No to jej jesteśmy. O matko, ja chcę tego screena. Dobra, jest. Dobra, ej, to jest fajny screen. Akurat ten drugi chyba może być, okej. <laughs> Zobaczcie, kaktus nosi kaktusa, kaktus nosi kaktusa. Ta, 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 ta. Nikola, hej Nikola. W tym domu przydatne są kaktusy, bardzo. Kaktus. Dobra, połóżmy się, może tak o. Tak gdzieś. Widzę cię.
Dobra, ale kogo widzisz? W sensie kaktusa? A, okej. Okej, tak się zastanawiałam, gdzie ona może być. Może chowany? Może chowanego? Może w chowanego? Może w chowany. Chowany. Ja chciałam napisać chowane, ale w Robloxie nie, są takie widzowie zasady, że nie wolno pisać chowanego. Nie wiem dlaczego. Kto liczy? Kto liczy? Ona się ukryła, chyba że ona liczy, nie wiem. Może ja? Liczę? Nie wiem. Ja. Okej. Ok. To idę się schować. Dobra, zobaczmy. O, to jest nieziemskie, ale w sumie ona by zobaczyła. To myślę, że tutaj może być okej. Nie wiem, skakanie? Dobra. No nie! Ej! Dobra, ale w sumie widzimy nawet lepiej. Dobra. Zobacz. Ej! Nie wiem, kto nas Znowu ten kolega. Kaktusiarz? Ktoś napisał? Ej, ale gdzie ten dom? Widzowie. No ale ja miałam taką fajną kryjówkę. Kurczę. Musiał zniszczyć. Tak na poważnie. Pff, ja się tak nie bawię. Reset. A, pewnie ta Natalia. Czy ona miała reset? Nie pamiętam wszystkich imion. Mogę ja tu mieć dom? Nie mogę chyba. Chyba widzę, że po tym wszystkim. Kolega naprawdę jest wnerwiający. Czy to jest Banana Cat? Nie wiem, czy go znacie. Tak. Czemu on płacze? On jest w ogóle z Turcji. Ja nie umiem pisać po turecku chyba. Więc się z nim nie porozumiem. Umiem pisać po angielsku, po w ogóle, ale po turecku, no nie wiem, czy on umie angielski.
Szukamy jej kolegi. Dobra, mam nadzieję, że nie idzie za mną ten banana cat. Póki co poszuka w pomocy, więc no. Już myślałam, że tu ktoś naprawdę się chowa. Chociaż nie. Dobra, nieważne. Aczkolwiek to mega dziwne. Dobra, dom 17. Zobaczmy. Banana koty tu dołączają. My jesteśmy kaktusy. My się niczego nie boimy. Seba z Polski to kolega jej? Czy co? Kto to jest? Ej, on ma przynajmniej doniczka, my nie mamy. Jak jest doniczka po angielsku? Dobra, zobaczmy. Doniczka. Pot. Okej, pot to doniczka. Nie, pot to garnek. Ale nie, w sumie też doniczka. Dobra. No i teraz sobie wyglądamy jak dorodne kaktusy. Przyznajcie. Wow, idziemy do domu. Bardzo ładny dom. Dobra. Dzięki w ogóle za podsunięcie pomysłu z tą doniczką. Tak to bym się nie połapała. Wyglądam teraz jak kaktus, czy nie? Piszcie w komentarzu. Dobra. Jakbyśmy się tak odwrócili, to serio wyglądam jak kaktus. Z buzi może nie wyglądam, ale normalnie tak to wygląda. O, ktoś znowu pewnie wywalono kogoś. Już wiem, jak się czuliście, kiedy ja spełniłam dom i mnie wywalono. It's my life. It's my life. Dobra. Kochani, więc jeżeli się wam spodobało, dajcie łapkę w górę. Z dzwoneczkiem. No i popatki tyle.